Jo, z tej strony Taka. Lecimy z omówieniem jedenastego odcinka drugiego sezonu Goblin Slayera. Wstęp dynamiczniejszy niż zazwyczaj, dlatego że Kswatek powiedział mi, że wychodzą mi one zbyt sztywno. E, Także Kswatek pozdrawiam, dzięki za konstruktywną krytykę. E, No i co? Kończymy w końcu ten sezon, więc to też jest powód do cieszenia się i bycia bardziej dynamicznym. Ale do odcinka. Zaczynamy od kontynuacji obrad. Trzy wspaniałe superbohaterki dotarły na miejsce, a książę wysyła je do zbadania tego kamienia, który spadł z nieba. Oferuje wsparcie kardynała i kapitana. Książę podchodzi do okna i w myślach mówi, że jego siostra jest teraz w rękach drużyny Goblin Slayera. Dostają konie, żeby przyspieszyć pogoń za goblinami. Przychodzi Sword Maiden, dziękuje za pomoc, przekazuje Goblin Slayerowi informacje, które udało jej się rozczytać, oraz niebieską wstążkę, a także mówi, że będzie się modliła o ich szczęśliwy powrót. Wyjeżdżają. Warto zaznaczyć, że w stolicy chyba karmią konie sterydami, bo reptilianin także wsiadł na wierzchowca i bez problemu wyruszył. Pani analityk pyta Sword Maiden, czy by nie chciała wrócić do bycia poszukiwaczką przygód, na co ona odpowiada, że jest tylko słabą kobietą, a jedyne co ją stawiało na nogi to podróżowanie z jej własną drużyną. Widać, że zaczyna się lekko trząść i mówi, że gobliny powinny raz na zawsze zniknąć. Drużyna dociera do miejsca ataku goblinów na księżniczkę i podróżnika. Kapłanka odzyskuje kostur, a Goblin Slayer zastanawia się, czy był to zaplanowany atak. Przybywają do murów, za którymi jest forteca, a za nią w środku góry loch. Używają haka na linie, aby wspiąć się na wieżę. Najpierw wspina się reptilianin z krasnoludem na plecach i dają sygnał, że można bezpiecznie wejść. Następnie opracowują strategię. Przebywają drogę do wejścia do lochu i wchodzą do środka. Już od samego początku atakują ich grupy goblinów. Udaje im się z nimi uporać, a Goblin Slayer nawet podpala kilka goblinów. Jedyne śmieszne są starania kapłanki, która macha kosturem jak cepem i nie robi dosłownie nic. Goblin Slayer używa zwoju teleportacyjnego, którego bramę otwiera gdzieś wysoko i wciąga pozostałe gobliny. Przechodzą przez wrota do korytarza oświetlonego fioletową aurą. Dalej docierają do windy. Przenosimy się do innej strony, prawdopodobnie tej samej góry, gdzie walczą trzy superbohaterki. Mierzą się z jakimś glutem, który pochłania co się da i na bazie tego robi się inteligentny i większy. Dotychczas pochłonął tylko gobliny, więc jego ataki są przewidywalne. Zostaje bardzo szybko zgładzony, bez żadnego problemu. Nasza drużyna jedzie sobie windą. Wyczuwają obecność dużej ilości goblinów i przydzielają sobie role, żeby skutecznie się ich pozbyć w krótkim czasie.
Dojeżdżają na miejsce, kapłanka rzuca Holy Light i widzą dość makabryczną sytuację. Na ziemi leży pełno ciał poszukiwaczy przygód. Na środku pomieszczenia znajduje się ołtarz, na którym leży księżniczka, jeszcze przytomna i żywa. Przy nim stoi gobliński papież z goblińskimi wojownikami, a otacza ich krąg z gwiazdą Dawida. Papież rzuca barierę, a drużyna zaczyna walkę z goblinami poza barierą. Walka przebiega szybko i sprawnie, tak jak zawsze, gdy są tylko słabe gobliny. Kapłanka zauważa, że gobliny chcą odprawić rytuał. Księżniczka jest ofiarą, a ciała poszukiwaczy przygód, z których sączy się krew, substytutem. Używa Purify, przez co znika krew i zasłona. Goblin Slayer spokojnym krokiem idzie w stronę papieża, po drodze wykańczając jednego goblina, od którego bierze maczugę. Podchodzi do kapłana, kopie go w krocze i zadaje mu ostateczny cios maczugą. Na tym odcinek się kończy. Znowuż odcineczek minął bardzo szybko. Mam nadzieję, że ostatni nas czymś zaskoczy. Omówienie dwunastego odcinka dostaniecie prawdopodobnie dwudziestego szóstego grudnia, ale to na bieżąco będę przegadywał z Kszamonem. Wiadomo, trzeba się skupić na świętach, na spędzeniu dobrze czasu z rodziną. Dlatego już teraz życzę wam zdrowych, spokojnych i miło spędzonych świąt, żeby wasze marzenia się spełniły, a Gwiazdor przyniósł fajne prezenty i śmierć goblinom. Tak to Discorda macie jak zawsze w opisie. No i co? See ya!